Yo, siemanko, z tej strony Spajdi, słuchajcie. Dzisiaj damy sobie opcję, damy tryb widza, wieczna wojna, czyli że będą ciągle się tutaj bić od początku. Damy jeszcze tutaj na maksa, tutaj na maksa, tutaj na maksa i włączymy to i no dobra, i w sumie już możemy zaczynać. To tak, każdy ma ze sobą wojnę, więc się zaczynają przemieszczać. Miejmy tylko nadzieję, że Polska to wygra, bo Polsce na razie słabo dość idzie. No chyba że to był jej pomysł, żeby najpierw jej niby słabo szło, a później jej dobrze poszło, ale słabo to wygląda na razie. A w sumie przejmuje dużą część Litwy i zaczyna przejmować swoje prowincje już. Kurczę, prawie że wszystko znowu straciła. Ale nie, dobra. Udaje jej się trochę odbijać i znowu zaczyna chyba tracić. Niestety. O kurczę, 2000 jeszcze zrekrutowali. Polska ma w sumie dużo, dużo hajsu. Więc dobra. To tak, widzę, że niestety, ale Polska teraz zaczyna nagle przegrywać. Chwila, a Polska ma ze wszystkimi dookoła wojnę? Nie, bo z tymi ma tutaj pokój. Pewnie tutaj przejęła jakieś prowincje. Chwila, a Polska z kim ma wojnę? Z Litwą ma wojnę. Czyli mogliby pójść na Litwę, bo gdyby sobie zrekrutowali trochę wojska. A dobra, bo oni się tutaj biją. Dobra. Niestety, ale Polska chyba to będzie jej koniec. Może to będzie jej koniec i uwaga. To chyba będzie jej koniec. Ale nie, bo zaczyna sobie odbijać, zaczyna odbijać, zaczyna odbijać. Robi się dobrze. Robi się dla Polski coraz lepiej. W ogóle z kim ona ma wojnę? Nie no, nie ma tak mega dużo wojen dookoła siebie, bo z Księstwem Pomorskim, z Litwą na przykład już nie ma. No dobra, ale w sumie Polsce dość dobrze idzie. To muszę jej przyznać. Kurczę, Polska, dawaj, dasz radę sobie Polska. Chwila, a ona ma... Oj, to jest ogromną ilością krajów. Na razie z nikim nie ma... Z Węgrami jedynie ma minusy. I uwaga, teraz z każdym ma plusy, ma z Wołoszczyzną to może ją już nawet przejąć. O kurczę, już nie może Wołoszczyzny przejąć, bo jak ktoś ją odbił. O, tutaj jest taka malutka Wołoszczyzna, to jest Wołoszczyzna? Nie, to jest hospodarstwo mołdawskie.
A dobra, bo Polska tutaj przejęła już. Wołoszczyzna, gdzie oni są? Tutaj są. I Polska ich już załatwiła, więc mogłaby ich przejąć. Dania gdzieś tutaj wleciała, no tutaj Węgry wleciały. Polska dalej nie ma tak mega ciekawie. Dyplomacja. Chwila, a czy oni mają... Dobra, nie ma... Ej, ale nie, bo chyba najlepiej to mają ci. Zakon Krzyżacki teraz ma chyba najlepiej, bo nie ma wokół siebie żadnych i to dosłownie żadnych wojen. I ma też dużo hajsów w przeciwieństwie do Polski, która musi dalej odpierać ataki swoich sąsiadów. Biedna Polska. Ma minus 6 z Teodoro? Z Teodoro. A dobra, bo Teodoro jest tutaj. I ona ogólnie mocno przejmuje. Przynajmniej się stara. O, widzę, że Polska zaczyna... Z kim tutaj jest Cesarstwo Bizantyjskie? Cesarstwo Bizantyjskie, a ono jest duże? No tak, w sumie dość duże. I ogólnie Imperium Osmańskie próbuje tutaj coś zrobić, ale nie ma tak łatwo. A Polska? Polska ma w sumie dość dobrze, bo ona ma wojnę jedynie z Teodoro i Cesarstwo Bizantyjskie z sąsiadów. Więc w sumie dobrze jej idzie, bo resztę po prostu przejęła. Kurczę, ale ci się zaczęli przebijać. Niektórzy przeciwnicy Polski zaczęli się przebijać przez Litwę. Przez co Polska musiała się trochę cofnąć. Dawaj Polska, dasz sobie radę. Polska, Polska, Polska górą. Ale tak w sumie dosłownie Polska górą. A dobra, bo Polska ma teraz za dużo armii dosłownie. Chwila, gdzie ona ma tak dużo armii niby, że ma minusy? A dobra, już nie ma minusów. Czyli chyba straciła. Teraz ma, tutaj ma 2000, tutaj ma też trochę, chwila, a w ogóle Polska z kim ma wojnę? Tutaj ma z Zelandią, Teodoro, Cesarstwo Bizantyjskie i te najbardziej w sumie tutaj walczy, tutaj najbardziej z tymi. A Cesarstwo Bizantyjskie ma wojnę z Polską, Gruzją i kilkoma z tyłu. Czyli Polska walczy na jeden front z kilkoma krajami.
Ale za to na przykład... A, dobra, bo ja się patrzyłem na nich. A oni mają ogromne zadłużenia ogólnie, więc już więcej armii za bardzo nie będą mogli stawiać. Więc jakby to powiedzieć, jak jeszcze chwileczkę tam będzie to... Polska aktualnie ma tak najbardziej wojnę z Księstwo Śląskie, Cesarstwo Bizantyjskie, które ogólnie ma mniejsze straty niby niż Polska we wszystkim, tylko że w sumie oni mają ogromne zadłużenie, tylko że oni też już zaczynają zarabiać, więc kończy im się powoli, zaczyna kończyć im się powoli zadłużenie. I Polska, chwila, im się już chyba skończyło, tak? No skończyło im się zadłużenie, mieli farta, bo inaczej Polska by to z nimi łatwiej wygrała. Kurczę, biedna Polska, biedna Polska. Ale w sumie ma też dużo armii. I to tak, tutaj jest Księstwo Śląskie, które jeszcze się z Danią klepie. Tutaj jest Cesarstwo Bizantyjskie chyba. Tak, tak, Cesarstwo Bizantyjskie, które straciło już całe swoje zadłużenie, przez to nie jest źle. A Polska ma w ogóle za dużo armii. Biedna Polska. Śląsk od tyłu nieźle wjechał. A Polska no to nie była przygotowana akurat. Ile oni zabrali? Polska nieźle spadła. A w ogóle Polska z kim ma wojnę? Z Cesarstwem Bizantyjskim nie ma, dlatego że chyba przegrała lub jest biały pokój. Ale dobra, Królestwo Polskie dalej istnieje, to jest najważniejsze chyba w sumie. Kolima. Chwila, mają wojnę z Księstwo Burgundii i jeszcze ze Szwecją. Szwecja robi naszym Polakom niestety potop szwedzki. A i ogólnie... O kurczę, dawaj Polska. Dawaj, broń się, broń się, broń się. Broń się Polska. Dawaj, bo Polska górą przecież. Pamiętaj o tym. Polska. Polak.
Polska ma już tylko z Chanat Krymski, z Chanatem Krymskim. On jest duży, ten Chanat Krymski. No nie jest jakiś mega duży, ale ma przejście od Litwy. I Polska też ma przejście od Litwy. Przez to Chanat Krymski może się... Chwila, kto tutaj jest? Księstwo Burgundii i Królestwo Polskie walczy z Królestwem Finlandii, a Finlandia w ogóle istnieje. 5 prowincji ma. Nie no, dawaj Polska. A dobra, bo już z nimi nie ma chyba. Nie no, dalej ma z Chanatem Krymskim. Biedna Polska. Zaatakowało ją jeszcze księstwo jakieś tam, które już wcale takim małym księstwem nie jest. A i w ogóle zapomniałem powiedzieć, że będziemy grali do wtedy, dopóki Polska po prostu nie przestanie istnieć. Chwila, gdzie ma Polska jeszcze prowincję? Chwila. Prowincje. 5 prowincji. Gdzie jest to 5 prowincji? A dobra, tutaj ma Polska jeszcze prowincję. 5 prowincji tutaj ma. Biedna Polska. A i zapomniałem w ogóle powiedzieć, że jak Polska przestanie istnieć, to że wtedy jest koniec odcinka, bo my śledzimy Polskę. No i dobra, nie wiem jakim cudem, ale jakimś cudem Polska zaczyna odbijać swoje tereny i nawet nieźle podbija Śląsk. Miejmy nadzieję, że tak dalej będzie szło, żeby Polska podbiła ten Śląsk, pokonała wreszcie. Kurczę, robi się niebezpiecznie dla Polski dość. Niestety. Chwila. Kastylia Leon tutaj przejęła.
A i ma wojnę z Królestwem Śląskim, które ma w sumie dość słabą sytuację teraz. I miejmy nadzieję, że tak zostanie i że Polska odbije jakieś tereny. Bo w ogóle Kastylia Leon jeszcze pomaga Polsce. A Polska walczy ze Śląskiem. 50% ma. 45, 54. 81%. Gdzie ma jeszcze Śląsk? Nie, no dobra, nie tutaj. A dobra, bo tutaj ma jeszcze 4 prowincje. Chwila. To tak, jedna, druga, trzecia, czwarta. Tutaj ma te prowincje. Ale jakim cudem, że Polska stąd przegrała tutaj, jakimś cudem dostała się na kontynent i tam... Nie no, Polak, co ty robisz? Polak, oni ci A, dobra, już czaję twoją taktykę. Twoja taktyka była taka, żeby oni ci pomogli, a ty ich następnie zniszczysz? Tylko żeby teraz Polak ci ciebie nie zniszczyli ogólnie, bo jest do tego dość blisko. Ja już to widzę. Ja już to widzę, jakby to wyglądało. Bo dosłownie jest bardzo blisko do tego, żeby zniszczyli Polaków. Ale dobra, jeszcze tylko te dwie prowincje. I tutaj 3, 4. Ma 4 prowincje znowu. O, widzę, że Zakon Krzyżacki ma jedną prowincję, a oni... Elektronat Saksonii. Ile oni mają prowincji w ogóle? Dobra. A i w ogóle Polska zaczyna... Chwila, bo tutaj jej się wbili znowu na plecy. Nie wiem w ogóle, dlaczego Polska nie umie ich wyłapać, ale niech będzie. Dobra, dawaj Polska, poleć tam do nich, tutaj lub tutaj. Tutaj. Weź sobie dostęp wojskowy od tych typów i leć. A i w ogóle Polska, gdzie ty tam lecisz? Z Zelandią. Królestwo Czech, Królestwo Burgundii i Królestwo Polskie.
Księstwo Burgundii to jest jego wasal. Wasal Polaka. No, on, Polska daje dostęp wojskowy im. Ale sama tego dostępu wojskowego nie ma. To jest w tym wszystkim najśmieszniejsze teraz. Chwila, czy Czech ma sojusz z Polską, czy co? Nie, no nie ma go na sojusznika. Dobra, Polak już sobie z nim radzi. I teraz Polak sobie tylko zabierz jego prowincję po prostu. Nie no, Polak, Polak. Halo, Polak. Gdzie jest twoja potęga? Nie no, Polak, nie gadaj, że ty... Polak, ja już w ciebie dosłownie nie wierzę. Jak ty mogłeś wypowiedzieć mu wojnę? Chłop ma takie dobre miejsce. No dobra, już rozumiem chyba. Ale w sumie dużo krajów go atakuje naraz. Więc pewnie Polak liczy na jakieś prowincje. To nie licz. Z Królestwem Czech ma minus. Wait, wait, wait. What? Królestwo Czech? A, dobra, chwila. Polska. I ona ma z nimi Królestwo Pomorskie kontra oni. Chanat Kazachstański. Dobra. Jestem ciekaw, czy Polak da sobie radę. Dobra, Polak przynajmniej tutaj ma te prowincje. A i w ogóle zajmijcie te dwie prowincje i te jeszcze kolejne dwie. Jaki w tym jest problem? Bo mi się wydaje, że żaden chyba. O kurcze. Niby jest oblężony, ale w tych swoich prowincjach dużo ma wojska. Ej, dobra, bo Polak ma jeszcze więcej tutaj przyjął.
Biedny Polak. Tutaj jest 6000 na jego prowincjach. Biedny Polak, jeszcze mu od tyłu jakiś tam. Królestwo Bos... No nieważne. To tutaj jest. Lapończycy. Nie, tylko nie Polak. Dawaj, Polak. Dobra, Polak nie ma tam. Imperium Osmańskie tutaj powstało. Elektorat Saksonii. Ile oni mają terenów? Dobra, Czechy pomagają Polsce. Wait, wait, wait. What? Kurczę, ale Polska jeszcze istnieje, tylko że słabo istnieje. Nie no dobra, i teraz Czecha jeszcze dojedźcie XD. No i jeszcze teraz Czecha dojechali. A Czech myślał, że już wygrał. Nie no, ale dosłownie Polska to się już w ogóle nie wyklepie z tego, myślę, niestety. A i w ogóle tutaj się wyzwoliło Księstwo Mazowieckie, które z kim ma wojnę? W sumie to z kilkoma krajami naraz dookoła niego. Powstało i teraz chyba już przestaje istnieć. Dobra, słuchajcie, ja bym na dzisiejszy odcinek to zakończył. W następnym odcinku z tej serii zrobimy do końca to wszystko. I dobra, żegnam się z wami to.